Pa, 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 pa. Siema.
Powiedział.
Mama, bo ja nie umiem.
Uważaj, bo one mają duże ząbki. Takie. No bliżej, no przecież ona nie włoży.
Nie strasz.
Nie krzycz tak przez zwierzątka.
Nie.
A, to byś jadł tylko.
Bo ma tutaj
Nie.
Konik.
ogrodzenie. Nic nie, ja tu będę cię bronić, nie bój.
A czego się boi?
Kozy.
A gdzie jest?
Daj mu jeszcze kawałek.
Prosto.
Konie są wdzięczne.
Hmm.
<laughs> A to patrz.
Żeby tylko nas nie opluło.
Opluję cię za to, że dajesz koniowi.
Ale widzisz, jak sobie wytresował ludzi?
Mama, uciekaj.
No.
Kopytem kopnie i daj.
No. Woła. Już dość, bo inni też chcą. Jak zostanie, to ci damy. Ja bym ci dała wszystko, bo ja konie kocham.
Tak.
Widzisz? Tu koleżanka.
<laughs>
Nie pluj.
No co?
No daj jej!
Ty daj.
Ona chce zjeść.
Ona chce napluć. Teraz uciekaj.
Jaki ma dy.
Śmieszna z mordy jest, nie?
<laughs> Ale ja się boję tego.
Taka podnieś. O.
Teraz może nas... Może...
Czego nie chcesz?
Może nas nie opluje.
Patrz, jaka szczęśliwa.
Laurka, przestań, one są zamknięte, to są przyjazne zwierzątka.
Kopek.
Zobacz, jaki kucuś.
Mogę mu dać?
Jezu, popatrz, jaki kochany.
Mama. Mama, mogę mu dać?
No daj mu.
Zobacz, jaki miły. Popatrz, on chce go pogłaskać. No, daj mu, daj mu.
Jeszcze temu trzeba.
To nie.
<laughs> Dobra, koniec.
Zobacz, jaki kochany. Laurcia.
O, właśnie teraz.
O, właśnie pluje. Jedź z nią do Loro Parku. Zawałby.
Gdzie ona jest? A.
Nabiera odwagi.
Tam jaka mała biała, widzisz?
Gdzie?
Tam, no. Kuska.
Chyba kur... Hmm, jaka słodko.
Daj rączkę, no pogłaskaj.
Jezu! Teraz jeszcze mała.
Daj trochę jedzenia, żeby przyszła.
Jeszcze druga!
No masz, pogłaskaj ją, zobacz, jaka miła.
No.
Uuu.
By sobie kupiłam.
Chodź. No popatrz, jaka kochana. To są malutkie. Dzidziusie.
Chodź. Ale Antek to na konia. No ale tu masz jeszcze duży kawałek. Masz, mam ciąg.
Chodź. Daj troszkę. Chodź. Nie, ty idź, koza.
Ona ci...
Tobie nie dam.
Kocia.
Chcę małemu.
No.
Dobra, mam mu dać.
Taki kawałeczek może.
Ona jest mniejsza od kury. No. No nawet jest mniejsza od kury. Karmiłem.
No widziałam. A tamten patrz jaki wyłożony leży, widzisz go?
Mhm.
Króliczki? Co tam być? To jako? No idź. Jak pozuje. Jaki słodziak.
To jest dziewczyna czy chłopak?
Nie wiem, chyba dziewczynka.
Dziewczyna jesteś chłopak czy dziewczyną?
Klaczka chyba.
Poczekaj. Nie, mama, nie rób jeszcze. Ja mu dam trawkę i on będzie chcieć. Bo tak mu dam przy ręce. Ty będziesz undes and undes, undes and undes, undes and undes, and undes, undes and undes.
A...
A to musisz tak obejść, żeby tędy wejść.
No to ty przejdź, mądralo.
Ja?
No, przejdź.
Oj.
Jak taka jesteś mądra, to przejdź. I jeszcze widzisz z góry.
Mogę?
Ej, nie wiem.
No i co?
Chyba zaczekaj.
W nagrodę ci kupię to jedzenie dla konia.
Laura się pytała, mogę sobie zjeść?
Mama, chodź. To koni!
Klaczka nas chyba lubi. Bierzemy ją?
Na imię masz? Ante. A, tu jest tata. Nie mógł się doczekać tata.
To jest kamerzysta, tyle czekał.
No tak to już jest.
A się pan nachodzi, co?
A nie, że nie za... Ja to przy koniku to odpoczywam. Jak mam rano porządzić to całe. O, to tak.
A no, to jest roboty.
Jak ja muszę rano o szóstej tu być, bo, bo porządzać to, to tu, tu jest to na obornika.
Masakra, nie?
Rano, codziennie.
To trzeba przerzucić.
Nie, nie ma wyjścia, trzeba to załadować, wywieźć na komposty, przerobić na ziemię i wrócić. Powrotem matka natura nam wiecznie trowy, albo zwierzętom wiecznie trowy dawać nie będzie.
No.
One wyzrą i trzeba im to potem wrócić.
No jest.
A przy koniku no to jest jak jest.
No bo te, teraz jeszcze jest luz, tak można powiedzieć, ale jak przyjdzie tak już cieplej, to tutaj musi być masakra, nie? Ludzi.
Nie, jak jest, szczerze powiedziawszy, jak jest lato, to jest mniej ludzi.
Mniej?
Mhm. Ja nie lubię, my próbujemy to jakoś rozbić, zachęcamy ludzi w, w każdy możliwy sposób na przyjeżdżanie w tygodniu.
A.
I teraz już widać, że ten ruch się normuje, tak że weekendy nie są takie dobite.
Mhm. Obładowane.
No, bo tak to jest, no jest dramat, no to, to też, my też to są tylko zwierzęta, nie da się tego nasmarować i a dawaj zezryj więcej czy rób więcej.
No.
No nie da się, no to one też już odchodzą i, i, i no i też ludzie no robią świństwo, bo, bo dokarmią je na przykład, no zwierzęta na, dalej są przyuczone od ludzi, bo przemycają marchewki, jabłka, różne rzeczy.
No nie da się, nie da się. Mhm. No, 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 no.
I takie zwierzę najedzone jest tylko to jabłkiem. No i już jest gotowe.
Aha. Aha.
Wczoraj mi ta nakarmiła kobieta capka, no i dzisiaj trzeba go leczyć. No nie, nie że zaległ, bo już wczoraj szybko zareagował. Już w sumie do, do, z doświadczenia wiem, że lepiej im dołożyć, co by nie było, ta w sumie wywar z dębu, z żołędzi i skory dębowej, bo to jest na biegunkę.
No. Aha. I żeby go tam prze...
Żeby czasem nie dostały jakiś biegunek, bo to po, no bo to jest proces fermentacyjny u tych, bo koniowi to nic by nie było, tylko że u
No ale gdzie...
e, przeżuwaczy jest to system fermentacyjny i jeżeli ja ten pr, pr, pr,
No.
Zaraz powiesz, że nie chcesz i tyle będzie. Ale ładnie się trzymasz.
A uśmiechniesz się tu do mnie, Laura? Jak ci idzie?
Uważaj. Koło.
Małe, nie?
No, wszystko. Nie no, to znaczy na pewno był drzewostan.
Mama.
To jest nowy drzewostan, ale musiała być o Odrze.
Mama, czemu strzelali? Mama, czemu strzelali?
Bronili, bo to było kiedyś takie miasto.
Bronili twierdzę. Podbija, chcieli podbić twierdzę.
O, boczkiem?
No. Tu widzieli wszystko, widzisz? Skąd nadjeżdżają konno.
O, widać widok. Mama, ale ten król miał sieć, miał zamek.
No.
Miał nawet tam, tam taras.
No.